Człowiek biega ze szmatą, czyści, poleruje, żeby się wszystko błyszczało i zacnie wyglądało. A czy ty dbasz o powierzony sprzęt? Ja to mam szacunek właśnie do tego. Trzeba dbać, żeby używać. I to jest właśnie, to jest moja wdzięczność. A teraz czas na kawkę. Albo herbatę, bo mam przecież detoks kawowy. Tak sobie zrobiłem od 8 sierpnia. Pozdrawiam. Przy zielonej, przy zielonej tym razem.